Okej, zróbmy to. O! O, to chyba pierwszy dzień w tym roku, w którym wreszcie poczułem lato. Ale dzisiaj tak w ogóle to już jest naprawdę bardzo gorąco. <laughs> Cóż, wreszcie! Dzień dobry moi drodzy, witam Was w Kameralnie. Właśnie stoję obok nowego A M G A czterdzieści pięć S i jak pewnie dobrze wiecie, mija właśnie prawie rok, odkąd odebrałem swoje A trzydzieści pięć. No i wreszcie mogę sprawdzić, jak jeździ ta najbardziej ekstremalna odmiana klasy A. Mercedes dał mi ten samochód na tydzień. No i jednocześnie mogę sprawdzić, czy A czterdzieści pięć wciąż ma tę samą tożsamość co poprzednik. Odkąd odebrałem moje A trzydzieści pięć, chciałem w nim zmodyfikować jedną rzecz, o której sporo mówiłem. Chodzi oczywiście o aftermarketowy wydech. Nie wiem, czy miałby to być Milltek, Brabus czy Akrapowicz. Ten standardowy, seryjny wydech nie brzmi wcale źle, jeżeli chodzi o A trzydzieści pięć, przy tym całkiem głośno i doniośle strzela. No i wtedy pomyślałem, że odłożę to na później, no ale później przyszła pandemia i trzeba było zweryfikować wszystko, to znaczy budżet i plany. No ale jeżeli chodzi o A czterdzieści pięć i A czterdzieści pięć S, to wydech jest również tym, co interesuje wielu chyba najbardziej. Przede wszystkim w porównaniu do tego, co było kiedyś oczywiście, ale czy trzeba sobie sprawić A czterdzieści pięć czy A czterdzieści pięć S, żeby mieć znaczącą różnicę w porównaniu do A trzydzieści pięć i wydobyć z tego najlepszy możliwy dźwięk? W sumie nie do końca, ale o tym za chwilę. Zresztą na pewno to usłyszycie. Szczerze muszę przyznać, że to, że siedzę w bardziej agresywnym samochodzie, poczułem od razu. Niby na pierwszy rzut oka nie ma tu niczego, co mogłoby odróżniać A czterdzieści pięć od A trzydzieści pięć, a jednak od razu wiem, że siedzę trochę niżej. Oczywiście mam przed sobą te standardowe dla A M G dosyć wydatne przetłoczenia na masce. No i gdyby nie to, że na kierownicy jest mikrofibra, czyli ten materiał, który nazywa się Dynamica, to w sumie nic by mnie tutaj nie zaskakiwało, ale później przychodzi czas na wciśnięcie tego magicznego przycisku start-stop i od razu wiem, że mam do czynienia z zupełnie czymś innym. No i słyszę, że to nie jest ten sam silnik, no ale skoro już odpaliłem, to wyjedźmy na drogę.
Jeśli ktoś z Was nie wie, jak to się zaczęło z tym A czterdzieści pięć, to już wyjaśniam, przynajmniej już śpieszę to zrobić. A czterdzieści pięć poprzedniej generacji z jednej strony stało się ikoną sportowych samochodów kompaktowych, no a z drugiej, jak pewnie wiecie, przypisano jej łatkę takiego auta dla początkujących za kierownicą studentów z bardzo bogatych rodzin. Nie, to, to nie moja sprawka. Pomijam już zupełnie to, jak dalece zmienił się w ogóle cały wizerunek klasy A wraz z nadejściem tej poprzedniej generacji, bo przecież poprzednie A czterdzieści pięć było bardzo szybkie, bardzo głośne i mocno wpłynęło na odświeżenie wizerunku w ogóle całej marki. I dlatego uważam ten samochód za przełomowy, dlatego też byłem tak bardzo ciekaw, co stanie się z nim dalej. W ramach tego W sto siedemdziesiąt siedem Mercedes nie dość, że zaprezentował coś takiego, co ja nazywam soft A M G, czyli A trzydzieści pięć, to do oferty dołączył również A czterdzieści pięć z literą S. Takie właśnie, jakim dzisiaj jedziemy. No ale wiecie, do czego to prowadzi, prawda? No, tak samo jak w przypadku klasy C czy klasy F w wariancie A M G. Więcej na ulicach będziemy widywać po prostu odmian z S niż bez S. Dlaczego? Bo to jest trochę tak jak z ocenami w szkole. Przychodzicie do domu z czwórką plus ze sprawdzianu, no i mama zawsze zapyta, dlaczego nie piątka? Różnica w cenie na pewno nie jest porażająca, nie jest wielka, no a jeżeli już ktoś kupuje taki samochód, to chciałby mieć najlepszy, no bo dlaczego nie? No jeżeli już przy tym jestem, to muszę powiedzieć, że z tego najmocniejszego na świecie seryjnego silnika dwulitrowego, czterocylindrowego produkowanych jest tutaj czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych i pięćset newtonometrów maksymalnego momentu. No i to sprawia, że A czterdzieści pięć S jest w stanie przyspieszyć do setki poniżej czterech sekund, w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy do pierwszej setki, od zera do stu. Czy wy to rozumiecie? Poniżej czterech sekund w hatchbacku. O! Niektóre rozwiązania technologiczne są też podobno zbliżone nawet do tych zastosowanych w najmocniejszej odmianie czterolitrowego silnika V osiem znanego z Mercedesa. Tam w A trzydzieści pięć przełożeń jest siedem, u mnie jest ich siedem, tutaj jest ich osiem. I tak sobie myślę, że mam wątpliwości, czy ta nowa przekładnia ośmiostopniowa nie ma jakiegoś problemu osobowościowego. To znaczy ona przy spokojnej jeździe w trybie komfort bardzo lubi pokazywać, że tych przełożeń ma naprawdę sporo. Lubi się tym chwalić. Tak samo jak szybko zmienia bieg, tak samo szybko zmienia je na wyższe. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Często łapię ją na tym, że na przykład przy pięćdziesięciu kilometrach na godzinę ma już wbitą szóstkę. No i wcale nie zawsze garnie się do tego, żeby te biegi zbijać, redukować. O!
O, okej. It is fast! Jest szybki, jest szybki. Na pewno. Dobra, i tak muszą być spełnione jakieś określone warunki, ale sprawdźmy. Pogoda jest bardzo ładna, tak. Jaki czas uzyskałeś? Powiedz mi. Po... O! <laughs> Moi drodzy, zszedłem poniżej czterech sekund bez problemu. trzy dziewięćdziesiąt cztery. A, za pierwszym razem, pierwsza próba i już właściwie wyrównałem tyle, ile mówi producent. Tak, trzy dziewięćdziesiąt cztery. To naprawdę bardzo dobry wynik. O tak, wreszcie, wreszcie się doczekałem. Jest szybki. Jest bezpośredni. Od razu czujecie, że macie do czynienia z czymś, co jest prawdziwym A M G. O, okej. Poczujmy to jeszcze raz. Dobra. Let's do it again. O! Woo! Ale jednocześnie przypominam sobie te wszystkie opinie, które czytałem, które oglądałem w internecie na temat A czterdzieści pięć, A czterdzieści pięć S. Pamiętam te kilka wątpliwie pochlebnych opinii, które mówiły, że paradoksalnie ten prostszy napęd w A trzydzieści pięć, to prostsze rozwiązanie w przypadku A trzydzieści pięć lepiej się sprawdza, daje więcej frajdy z jazdy, aniżeli to bardziej skomplikowane w A czterdzieści pięć. O, ja cały czas skupiam się nad tym, jak głupio szybki jest ten samochód i o, <laughs> i cały czas trochę odchodzę od tematu, <laughs> ale moi drodzy, ten zmienny napęd na cztery koła to jest właśnie to, co tutaj miałoby być przekombinowane. O tak. I cały czas czuję, możecie w to nie uwierzyć w zakrętach, że ten samochód odchodzi tyłem. Jest nadsterowny. To niesamowite, ale to się dzieje naprawdę. Nie podejrzewałem. To prowadzi się inaczej niż A trzydzieści pięć. A trzydzieści pięć jest rzeczywiście bardziej przewidywalny, <laughs> ale nie daje tyle frajdy. O, o, przepraszam, znowu skupiam się nad tym, jak głupio szybki jest ten samochód, jak absurdalnie szybki. <laughs> I skorzystam na tym, że muszę trochę zwolnić, jako że wjechałem w teren zabudowany. Dzień dobry, pozdrawiam dzieci.
Dzieci się uśmiechają, bardzo mi miło. Tak, samochód zwraca na siebie uwagę. Popatrzcie jeszcze na chwilę na to przyspieszenie, na chwilę na to, jak on jest szybki. Całkiem blisko mu już do Lamborghini Urus i jakież to dziwne czasy, że porównuję hatchbacka do suwa. No ale w takim razie, żeby tego nie robić, żeby nie porównywać hatchbacka do suwa, to przywołam inne samochody. A czterdzieści pięć S przyspiesza do setki właściwie w takim samym czasie jak Mercedes S L S. No ale okej, powiecie, że znowu yy, wybierasz tylko w Mercedesach. Dobra, już przywołuję w takim razie inne marki. Co poza portfolio Mercedesa przyspiesza podobnie lub nawet wolniej od A czterdzieści pięć S? No na przykład Ferrari F czterysta trzydzieści, oprócz tego Aston Martin D B jedenaście, do tego uwaga Carrera nowej generacji dziewięć dziewięć dwa. Tak, to jest poziom A czterdzieści pięć S. No dobra, ale w końcu nie wspomniałem nawet jeszcze nic o wydechu. O, o tak, o tak, I love you. O, ten samochód jest. O, dobra, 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 dobra. <laughs> Zwolnijmy trochę. Zachęca, zachęca, kusi. Niesamowity jest w tym, co robi. Niesamowicie skuteczny. Aż plącze mi się język, bo tak jest szybko. Ale wracając do wydechu, jak słyszycie, tam są delikatne strzały. Ten wydech brzmi naprawdę podobnie, łudząco wręcz podobnie do A trzydzieści pięć. Ich ton jest ten sam, natomiast natężenie tego dźwięku i częstotliwość tych strzałów zupełnie inne. Tutaj ta częstotliwość i ich natężenie jest mniejsze. I to może być niebywałe, może wam się wydawać to nierealne, ale mnie też tak się wydawało, kiedy słyszałem różne już opinie, kilka opinii co najmniej, o tym, że mm, zobaczysz, A czterdzieści pięć brzmi gorzej od A trzydzieści pięć. Ja nie użyłem tego słowa i na pewno go nie użyję w tym kontekście, bo to nie znaczy, że gorzej. One brzmią naprawdę bardzo podobnie, ale te strzały z wydechu, oprócz tego, że jest ich mniej, one są bardziej przytłumione. Trochę droga nam się zepsuła. Okej, okej, ale coś wam pokażę. Przejdźmy sobie w tryb komfort, bo tutaj rzeczywiście a, to aktywne zawieszenie się przyda. Przyda się je przełączyć w bardziej komfortowy tryb i nagle się okazuje, że rzeczywiście tym autem da się jeździć normalnie na co dzień, nie bojąc się o to, że gdzieś zostawicie zęby. Czasem mam nawet wrażenie, tak jak wam już chyba powiedziałem, że ten <laughs> samochód jest nawet wygodniejszy niż A trzydzieści pięć. O, się wydawało, że te auta są podobne, albo to jest po prostu bardziej demoniczna, bezpośrednia wersja tego Baby A M G, czyli A trzydzieści pięć, to tak nie jest. Temu raczej bliżej rzeczywiście do poprzednika. A trzydzieści pięć to jakby zupełnie trochę Zupełnie trochę, a sam nie wiem co powiedzieć, ale jednak inne auto. Ale jest jeszcze jedna rzecz i muszę się zatrzymać, żeby wam to pokazać. A propos wydechu, kończąc już cały ten temat. Posłuchajcie teraz. Nie wiem, czy to usłyszycie, mam nadzieję, że tak. A jeżeli nie usłyszycie, to wam powiem. Spróbuję albo podbiję ten dźwięk. Tutaj jest oczywiście przycisk, którego ja nie mam w A trzydzieści pięć do aktywnego wydechu i można go włączyć po prostu w trybie komfort, wtedy kiedy wam się podoba, i ustawić to również w trybie individual i tak dalej. To znacie na pewno. No i właśnie teraz go włączyłem i posłuchajcie, czy czujecie różnicę i jakiej natury jest ta różnica. Uwaga! Odnoszę nieodparte wrażenie, że ten dźwięk, który się uruchamia przy włączeniu tego przycisku, wcale nie dochodzi z wydechu. Czy stąd, czy stamtąd. Nie, on, on raczej dochodzi z głośników i jest tak dalece sztuczny, a przynajmniej tak mi się wydaje, że aż trochę mnie to rozśmieszyło za pierwszym razem. Tak jakbyście uruchamiali jakąś dziwną częstotliwość w swoim radiu, albo grali w jakąś grę i musieli ustawić odpowiednio fale, które miałyby się zgadzać, te, te fale dźwiękowe, i po prostu włącza się natychmiastowo. Jakby na zawołanie. To, to tak się nie dzieje normalnie, to, to nie może być prawdziwe. Po prostu przyciskacie ten przycisk i jest nagle... Nope, to się nie dzieje, to, to, to nie może tak być. Oh. Uff, nie uważacie, że już trochę za gorąco się zrobiło? Nie wiem, jak jest u was, ale u mnie trzydzieści dwa stopnie. No a w każdym razie miałem okazję odwiedzić jedną z moich ulubionych tutejszych takich wiejskich knajp i sprawdzić przy okazji, jak sobie radzą po całym tym zamieszaniu ostatnich miesięcy. Na szczęście jest wszystko w porządku. Przy okazji cała moja dzisiejsza wyprawa po chleb. Przynajmniej tak wyszło. <laughs> Ale wracając do A czterdzieści pięć, moi drodzy, w każdym calu lepszy samochód. To na pewno od A czterdzieści pięć poprzedniej generacji. Ale to wszystko nie zmienia nadal faktu, że nie jestem odbiorcą tego samochodu. Na pewno. Dlaczego nie? Bo po raz kolejny pewnie ktoś mnie zapyta, czy nie poczekałeś, albo dlaczego nie wybrałeś A czterdzieści pięć bądź A czterdzieści pięć S zamiast A trzydzieści pięć. To była moja świadoma decyzja i o tym wiecie, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki. I dzisiaj nie zapragnąłem żadnej zmiany, nie zapragnąłem nagle mieć tego samochodu zamiast mojego obecnego. Jest inny niż A trzydzieści pięć. Ja bym raczej postawił w linii A czterdzieści pięć stare, A czterdzieści pięć nowe, a, a zupełnie obok jednak A trzydzieści pięć. I szczerze mówiąc zazdroszczę wam, przyszłym właścicielom tego samochodu, bo jeżeli się wahacie, jeżeli byliście właścicielami poprzedniego A czterdzieści pięć, to nie wahajcie się więcej, nie zastanawiajcie się. To jest samochód dla was. Pod każdym względem lepszy.
I polubiłem go oczywiście bardzo, ale bym się nie zamienił. Po raz kolejny to stwierdzam. Zrobiłem dobrze, nie jestem odbiorcą tego samochodu. Po co mi aż tak ekstremalna maszyna? Po co mi takie osiągi, których nawet nie będę miał okazji wykorzystać? Ale robi się strasznie gorąco. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. O! Kolejna różnica pomiędzy A czterdzieści pięć a A trzydzieści pięć. Tutaj jest automatyczne dociąganie pasów. U mnie tego nie ma. No, ja ruszam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. A poza tym zawsze warto zasubskrybować ten kanał, żeby zobaczyć wszystkie filmy, które oczywiście nadchodzą. Do zobaczenia, moi drodzy. Cześć.